Takimi owacjami na stojąco podziękowali Kanadyjczycy w Roy Thomson Hall za koncert pod batutą polskiego dyrygenta Krzysztofa Urbańskiego. Pierwszy, piątkowy koncert Toronto Symphony Orchestra rozpoczęła Orawą Wojciecha Kilara. Ten wybór repertuaru nie był przypadkowy.
Ja od siebie zaproponowałem, żeby na piątkowym koncercie, który był dłuższy, wykonać choć jeden polski utwór, bo zawsze zależy mi, żeby polską muzykę promować w różnych krajach, więc graliśmy jeszcze Wojciecha Kilara Orawę.
W sobotę wypełniona po brzegi sala Roy Thomson Hall wysłuchała kompozycji Antoniego Dworzaka z wirtuozerskim popisem argentyńskiej wiolonczelistki Sol Gabetta, często występującej z polskim dyrygentem. To, co jednak oszołomiło melomanów, to Święto Wiosny Igora Strawińskiego. Utwór, który w interpretacji polskiego dyrygenta porywał wyobraźnię. Krzysztof Urbański wystąpił po raz pierwszy z Toronto Symphony Orchestra. Jaką ma o niej opinię, zapytaliśmy podczas wizyty muzyka w Niagara Falls.
I bardzo dobra, tak naprawdę, i bardzo profesjonalna i miła, a te dwie cechy nie zawsze idą w parze, także miałem dużo frajdy.
Już po inauguracyjnym koncercie w piątek pojawiło się wiele entuzjastycznych recenzji w torontońskich mediach. Micheal Vincent, kompozytor i krytyk muzyczny z Toronto Star, pisze, że takich owacji na stojąco jeszcze nie widział w Roy Thomson Hall. Zwraca też uwagę, że polski dyrygent kieruje orkiestrą z pamięci, co przy tak trudnym kompozytorze jak Strawiński jest czymś niebywałym. To właśnie wyróżnia Urbańskiego od innych dyrygentów na świecie, że niezależnie od utworu zawsze dyryguje bez nut. Po koncercie polski dyrygent spotkał się również z Polonią.
Cieszyłem się, że przyszła tak duża grupa właśnie Polaków na mój koncert. To dla mnie duża, no nie jest, znaczy to zawsze bardzo miło wiedzieć, że są osoby, które mi kibicują na publiczności.
33-letni Krzysztof Urbański dyryguje orkiestrami w Stanach Zjednoczonych, Niemczech, Norwegii i Japonii. Jest dyrektorem muzycznym Indianapolis Symphony Orchestra, głównym dyrygentem i artystycznym liderem Orkiestry Symfonicznej w Trondheim, pierwszym gościnnym dyrygentem Tokyo Symphony Orchestra, a także pierwszym gościnnym dyrygentem Orkiestry Symfonicznej w Hamburgu. Krzysztof Urbański pochodzi z Pabianic, gdzie uczył się w drugim liceum ogólnokształcącym imienia Królowej Jadwigi. W 2007 roku ukończył studia w klasie profesora Antoniego Wita na Akademii Muzycznej imienia Fryderyka Chopina w Warszawie. W tym samym roku zdobył jednogłośnie pierwszą nagrodę na międzynarodowym konkursie dyrygenckim podczas Praskiej Wiosny. Jest żonaty z Joanną Urbańską, bez której nie wyobraża sobie, jak nam powiedział, żadnego wydarzenia muzycznego ze swoim udziałem. Zapewnił, że jeśli z jakichś powodów nie mogłaby z nim być, odwołałby koncert. Joanna jest jego muzą i jednocześnie prawą ręką we wszystkich artystycznych działaniach. Są małżeństwem od 7 lat, ale sympatyzowali ze sobą od czasów licealnych.